Pogadajmy o déjà vu. Pogadajmy o déjà vu. Znasz to uczucie? Rozmawiasz z kimś i nagle masz wrażenie, że to już się wydarzyło. Te same słowa, ten sam gest, ten sam układ mebli w pokoju i wtedy przebiega przez głowę ta dziwna myśl. To już się wydarzyło. I co z tego, że to niemożliwe? Pierwszy raz jesteś w tym miejscu, pierwszy raz rozmawiasz z daną osobą. Dwa sprzeczne komunikaty ścierają się w jednej chwili. Logika mówi, to przecież pierwszy raz, a intuicja to już było. Przez kilka sekund czujesz się, jakby świat zaciął się na moment. U większości ludzi mija to szybko. Krótka zacinka w mózgu, która znika, nim zdążysz to opisać, ciekawostka do opowiadania przy stole, ale pewien Brytyjczyk doświadczał tego wrażenia prawie bez przerwy przez 3 lata. A już w ogóle najciekawszy przypadek dotyczył kobiety, która po ciężkim przejściu COVID-19 utknęła w swoim własnym dniu świstaka. Ciekawe rzeczy dzieją się też, kiedy neurochirurdzy rozmawiają z pacjentem w trakcie operacji mózgu. Jeszcze do tego przejdziemy. Ale zanim zajrzymy w głąb mózgu i poznamy ekstremalne przypadki, zobaczmy, czym właściwie jest déjà vu i jak często się zdarza. Z francuskiego już widziane, przynajmniej raz w życiu dotyka według różnych szacunków od 60 do 70% ludzi, to znaczy, że sporo z nas albo już to przeżyło, albo jeszcze czeka na swój pierwszy raz. Najczęściej pojawia się między 15 a 25 rokiem życia, by z wiekiem nachodzić nas coraz rzadziej. Dlaczego? Naukowcy nie mają pewności, jak sami zobaczycie, z déjà vu więcej jest niewiadomych niż naukowej pewności. W każdym razie może chodzić o to, że z wiekiem rzadziej trafiamy na zupełnie nowe sytuacje, które mogłyby wywołać ten efekt. Kiedy masz 18 lat, pierwsza praca, pierwsze podróże, nowi ludzie, to codzienność. W wieku 40 lat takich pierwszych razów jest znacznie mniej. No przykro mi. A może powód jest inny, bardziej biologiczny, z wiekiem zmienia się też sposób kodowania i filtrowania wspomnień. Co ciekawe, osoby, które dużo podróżują, czytają albo grają w gry komputerowe, zgłaszają déjà vu częściej. I to nie dlatego, że te aktywności wywołują to zjawisko, ale dlatego, że umysł dostaje ogromne pakiety nowych wzorców do porównywania. Zwykle trwa to do kilkunastu sekund, krótki moment, w którym mózg nagle wysyła sprzeczne komunikaty i właśnie to napięcie jest kluczem do zrozumienia, co się dzieje. Ale o tym w kolejnych rozdziałach. Nie wiemy dokładnie, co uruchamia déjà vu, ale mamy kilka naprawdę fascynujących tropów. W normalnych warunkach mózg rozpoznaje rzeczy w duecie pewnych procesów, które psycholodzy nazywają dwuprocesowym modelem rozpoznawania. Pierwszy z nich to poczucie znajomości, z angielskiego familiarity, szybkie, instynktowne znam to, ale bez detali. I drugi recollection, czyli przypominanie szczegółów, pełne odtworzenie zdarzenia z kontekstem. Byłem tam razem z Anną, wpadał wówczas deszcz. I zwykle te procesy grają w jednej drużynie. Pierwszy daje sygnał, drugi potwierdza go szczegółowymi wspomnieniami, ale czasem duet się rozjeżdża i pojawia się déjà vu. Ale czasem duet się rozjeżdża i pojawia się déjà vu.
Na tym bazuje hipoteza fałszywej znajomości. Tu to poczucie znajomości odpala się bez wsparcia tego drugiego systemu. Nie uruchamia się pamięć epizodyczna. Ann Cleary w 2012 roku przeprowadziła eksperyment. Uczestnicy poruszali się po wirtualnych trójwymiarowych sceneriach, potem pokazywano im nowe miejsca, które nie były identyczne, ale miały dosyć podobny układ przestrzenny. Reakcja? Hipokamp zachowywał się tak, jakby to było znane miejsce, a badani czuli mocne byłem tu, nawet jeśli była to całkiem nowa lokacja. Uniwersytet Colorado przedstawia tę reklamę jako
I've been in this room before.
What?
przykład praktycznego zastosowania badań Cleary.
I've been here before.
Yeah. You took the virtual tour at hotels.com?
Right.
Want to check out your hotel before you check in?
Wygląda na to, że uczucie déjà vu może być aktywowane podobieństwem przestrzennym miejsc. Jest też hipoteza asynchronicznego przetwarzania. Czasem sygnały zmysłowe docierają do półkul mózgowych z minimalnym opóźnieniem. Obraz dociera jakby dwa razy. Mózg interpretuje to drugie jako powtórkę wydarzenia. Podczas niektórych operacji neurochirurgicznych, szczególnie w obrębie płata skroniowego, pacjenci są przytomni w znieczuleniu miejscowym, czyli lekarze gmerają w mózgu i pytają pacjenta, co tam słychać. To jest oczywiście celowe, bo neurochirurg musi na bieżąco sprawdzać, czy stymulacja danego fragmentu mózgu nie zaburza mowy, pamięci czy innych funkcji. Dlatego rozmawiają i pytają, co czujesz, co widzisz, o czym myślisz. I właśnie wtedy, przy pobudzaniu określonych punktów w płacie skroniowym, pacjenci mówili rzeczy typu już to widziałem, byłem tu już, chociaż oczywiście w sali operacyjnej nie było niczego znajomego. To jeden z powodów, dla których wiemy, że déjà vu może być wywołane czysto od środka, bez żadnych bodźców z zewnątrz. No jest też hipoteza błędu monitorowania źródła. Mózg na moment traci orientację, nie potrafi stwierdzić, czy dana scena to wspomnienie, czy wytwór wyobraźni. Efekt jest taki, jakbyś znalazł zdjęcie w swoim albumie, ale nie pamiętał momentu jego wykonania. Czy naprawdę tam byłeś, czy to ty? Możliwe, że wszystkie te mechanizmy potrafią działać jednocześnie i to właśnie sprawia, że déjà vu jest tak trudne do zbadania, a zarazem tak fascynujące. Dlaczego to nas tak porusza? Dlaczego pamiętamy déjà vu, opowiadamy o tym? Psychologowie mówią o konflikcie poznawczym. Ten moment, w którym dwa systemy w mózgu, już o tym wspominaliśmy, podają sprzeczne informacje. To znam, mówi system odpowiedzialny za poczucie znajomości, to niemożliwe, odpowiada system pamięci epizodycznej, który nie znajduje żadnego wspomnienia na potwierdzenie. Dla mózgu to sytuacja alarmowa. Trochę błąd w oprogramowaniu, kiedy program widzi plika, nie może go otworzyć. Efektem jest nagły wzrost uwagi. Twój mózg włącza tryb coś jest na rzeczy, skoncentruj się. Serce przyspiesza, oddech staje się płytszy, w głowie pojawia się niepokój bądź ekscytacja.
To naturalne. Mózg traktuje sprzeczne sygnały jako coś wymaga natychmiastowej analizy. I za to uczucie odpowiadają obszary związane z pamięcią autobiograficzną. Tu jest klucz. Przede wszystkim hipokamp. To te struktury uruchamiają się przy wspomnieniach najważniejszych chwil w życiu. Pierwszej randki, egzaminu, narodzin dziecka. Dlatego déjà vu trafia do tej szuflady z ważnymi wspomnieniami, trochę przez przypadek. I dlatego zostaje w pamięci na tak długo. A teraz wyobraź sobie, że ten alarm nie włącza się. Budzisz się rano i każda rozmowa, każdy spacer, każdy program w telewizji wydaje się powtórką. Nie przez kilka sekund, ale dzień po dniu. Tak żyje 79-letnia kobieta po ciężkim przebiegu COVID-19. Jak sama mówi, czuję, że utknęłam w pętli. W badaniach nie wykryto typowych uszkodzeń mózgu, a jednak jej pamięć przestała odróżniać teraźniejszość od rzekomych wspomnień. Każdy moment jest powtórką. Lekarze podejrzewają, że wirus mógł uszkodzić struktury pamięciowe w obrębie płata skroniowego i układu limbicznego. Te miejsca odpowiadają za poczucie znajomości i zapisywanie wspomnień. To w sumie trochę przerażająca perspektywa, że to wirus może nas wpędzić w dzień świstaka. Przyjmijmy takie śmiałe założenie. Zwykle traktujemy déjà vu jak błąd, komputerowy glitch, ale co jeśli to nie pomyłka, tylko funkcja? Wyobraź sobie, że ten mózg ma wbudowany tryb testowy. Od czasu do czasu podrzuca scenę, tak żeby sprawdzić, czy potrafisz odróżnić prawdziwe wspomnienie od fałszywego. Niektórzy badacze nawiązują tu do tak zwanego monitorowania źródła pamięci, procesu, w którym mózg ocenia, skąd pochodzą wspomnienia i czy są wiarygodne. Może déjà vu to właśnie wewnętrzny test diagnostyczny. Ale jest też druga możliwość. Jeśli jesteś w sytuacji podobnej do czegoś, co kiedyś uznałeś za zagrożenie, mózg może celowo uruchamiać wrażenie, to już było. No i wywołać te wszystkie procesy, ten alarm psychologiczny, zatrzymaj się, sprawdź, coś jest nie tak. Na razie to tylko hipotezy, ale sama myśl, że déjà vu mogłoby być narzędziem, które mózg wykorzystuje, by nas chronić, jest kusząca. Zwykle déjà vu jest nieszkodliwe, ale czasem to naprawdę ostrzeżenie. U osób z padaczką skroniową jest częścią tak zwanej aury, czyli zapowiedzi napadu i może dać te 2 sekundy, by usiąść, położyć się, czy w jakikolwiek sposób przygotować się na możliwe zaburzenia świadomości. Może też być powiązane z lękami. W 2010 roku opisano przypadek 23-latka, który przez 3 lata był w ciągłym déjà vu. EEG i rezonans prawidłowe, ale miał historię zaburzeń lękowych, depersonalizacji, no i każda rozmowa, każdy spacer, posiłek wydawał mu się kopią czegoś, co się wydarzyło. Nie oglądał już telewizji, nie czytał prasy, miał wrażenie, że zna całą treść. Mówił lekarzom, nie ma sensu wychodzić z domu. Wiem, co się wydarzy. W Matrixie kod przechodzący 2 razy jest znakiem, że zmienił się system.
Oh, deja vu.
W reinkarnacji to wspomnienie z poprzedniego życia, w ezoteryce przeciek z innego wymiaru. Od cyberpunka po mistycyzm każdy próbuje nam to wyjaśnić, ale déjà vu pokazuje, że mózg to nie kamera, to reżyser, który zaczyna czytać scenariusz, zanim zostanie napisany. Dzięki, że zostałeś ze mną do końca, to najwyższa forma uznania dla twórcy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.